13 listopada 1942 roku. Na tyłach fabryki dział barykady. Czołem, żołnierze! Celem natarcia jest usunięcie ostatnich punktów radzieckiego oporu strzegących dostępu do rzeki, więc spodziewamy się zaciekłej obrony. Mamy saperów i wsparcie pancerne, trzeba to wykorzystać. Chcę, żeby czołgi zajęły się piechotą wroga, a raczej obsadzonymi przez nią umocnieniami. W starcia z czołgami nieprzyjaciela angażujcie się tylko, gdy uznacie, że mogą utrudnić wykonanie zadania. Bądźcie pod ręką. Zapewnijcie piechocie osłonę i bliskie wsparcie. Na pierwszy ogień idzie budynek 81, stojący na trasie natarcia. Jest nieduży. Rozprawcie się z nim szybko i nie pozwólcie się tutaj zatrzymać. Poza tym musimy się też dostać do tego domu komisarza, najpierw od strony północnej. Ostrzelajcie go pociskami kumulacyjnymi, żeby osłonić atak piechoty, a potem wybijcie wszystkich ruskich, jacy się pojawią. Piechota przebije się przez budynek aż do jego południowego skraju. Czołg musi nadążać na zewnątrz, żeby zapewnić jej bezpieczne wyjście. Jeśli to możliwe, ruszcie czołgiem naprzód i likwidujcie wszystkie posiłki Rosjan, ale zachowajcie dużą ostrożność. Bez wsparcia piechoty bardzo ryzykujecie. Ostatni etap to oczyszczenie budynku apteki, znajdującego się z tyłu. Użyjcie pocisków kumulacyjnych, świec dymnych i KM-ów. Dajcie całe dostępne wsparcie. Piechota musi zająć ten cholerny budynek. To wszystko, żołnierze. Szykować się do wymarszu.
Hej, siemano, cześć i cześć, z tej strony Rashibo. A to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Red Orchestra. I idziemy na T do widoku taktycznego, dobra. Ja bym chciał. O właśnie, dowódca.
Jedź przed siebie!
Mam tylko jeden czołg, nasz Jawol.
Obróć nas w lewo!
I o ile się nie mylę, to są T-34. I chyba trochę spudłowaliśmy. Nie wiem. No nie.
Celują nam w prawą burtę! Ruszać!
Dobra. Wiecie co, dajcie kumulacyjnymi, będziemy do nich walili. O, ładnie. Dobra. I nie jest dobrze, bo jednak to T-34 jest twardsze, niż by się mogło wydawać. Wow. Dobra, działowy. Wow, wow. Powiem wam, jestem w szoku, jeżeli chodzi o... O Jezus Maria, no atakuj go. No... Okej, jeżeli chodzi o to... Jeżeli chodzi o to, jak te czołgi tutaj działają, to powiem wam, to jest... Powiem wam, jest niesamowita jazda. Ale właśnie straciliśmy oba czołgi. I coś mi mówi, że już tego nie ogarniemy tak, jak powinniśmy. Dobra. Musimy się przedostać. Spróbujmy przedostać się znowu tutaj. Drużyna została uzupełniona.
Mamy atakować ten budynek, no więc przejmijmy go po prostu. Okej, budynek został zabezpieczony. Gdzie jest drugi cel? Drugi cel mamy z tamtej strony. Więc okej, biegniemy. Tylko gorzej jak nam wyskoczą tutaj czołgi nieprzyjaciela. O, cudowne, cudowne rasje czapeczki. Nie widzę nigdzie tutaj czołgów nieprzyjaciela póki co. Więc jest nadzieja, że uda nam się tutaj jakoś przeżyć. Nie ma nikogo. Tam jest jedno T-34, to póki co się nie będziemy... Póki co nie będziemy się tym przejmować. No i w sumie jesteśmy teraz na terenie wroga, ale wroga ani widu. Jak podczas zimnej wojny. Au! I jak powiedziałem wroga ani widu, dostaliśmy w plecy chyba z karabinu snajperskiego. No, dobra. No ale spoko, musimy zająć ten budynek. Może przejdźmy na wyższą kondygnację. Tu jest czysto. Tu mamy jednego pana, poszedł spać. Weźmy sobie jego Mosinga. Bo Mosing może nam się przydać. O, udało się. O, shit. Szajse. Gościu, chciałeś tutaj zaszaleć ze mną? Ze mną, ze mną, ze mną? No niestety się nie udało. Dobra. Tu mamy... Czemu wyrzuciliśmy pistolet nasz maszynowy? Okej, przed chwilą pozbyliśmy się właśnie naszego karabinu szturmowego, co może niestety utrudnić nam... <laughs> Może utrudnić nam trochę tego zadania. Au. No i gościu, jak widzieliście, patrzył się w bok, ale my dostaliśmy jednak kulkę w twarz, także... No niestety gdyby to tak pokazywało trochę bardziej realnie, jak to działa, to byłoby lepiej. I sorry, jeżeli słyszeliście ten telefon. Dobra, musimy znowu... <laughs> Dobra. No ja mam nadzieję, że się nie poniosło na echem. A my tymczasem szturmujmy dalej budynek, który jest przed nami. Widzimy tutaj sierp i młot. Rosjanie chcą tutaj pokazać, że bardzo ładnie można <clears throat> się tutaj utrzymać, pomalować sobie płotki. A my spróbujmy jednak wejść do tego budynku. A i spróbujmy wejść może przez piwnicę. Nie, przez piwnicę się nie da. Piwnica jest nie do wchodzenia. Okej, dobra. Mamy, że jak może się nie da górą... O! Chyba z góry wali snajper. Przynajmniej takie miałem wrażenie. Aha, te budynki są połączone. A to bardzo dobrze dla nas. Tutaj biegł jeden z naszych żołnierzy.
W takim stanie nie dam rady walczyć.
Więc miejmy nadzieję, że nie upierniczą go nam.
Coś mi tu nie gra.
Za cicho jest. Jest zdecydowanie za cicho. Twoja drużyna została uzupełnienie. Jeżeli dostaliśmy... O! Jeżeli dostaliśmy uzupełnienie, to znaczy, że dlatego, że dostało zbyt dużo naszych. No ale jakim cudem? No. Wyczekam sobie tego gościa, mimo że chyba zaraz dostaniemy... Że mimo zaraz dostalibyśmy chyba od boku. Nie, no trzeba tam po niego iść, no bo kurde, sam pieron nie wyjdzie. Na takie sznela. Dobra, jak mały dystans, to wolę bardziej pistolet wziąć. Dobra, gościu był, ale się zmył. No, ewidentnie był i się zmył. Przeszukajmy najwyższe piętro. To jest chyba jakiś... Coś aka kościół. O. Tak, szukałem cię, kolego. W ten i nazad. No, tak, dostałeś za ojczyznę, bardzo ładnie. Za maduszkę różkę. O, i ty miałeś ten fajny karabin, który mi się podoba. Tak więc... <laughs> bardzo ułatwi nam on odbijanie tych terenów. O.
Nie żyję już w porządku.
Drużyna strzelecka, obsługa KM-u, wszystkie drużyny ogniowe. Atakujcie. O, to jest za nami gościu. No. Kurczę, oni się pojawiają i znikają. Trochę jak taki rosyjski ninja. Na dwór sobie nie wyszli. Przeładuj ten karabin, ale już. O. No właśnie. To jest jeden. O, jakim cudem możemy mieć trzy karabiny, spoko. Mi to nie przeszkadza. Ale mimo wszystko przydałoby się dowiedzieć, gdzie jest ten ostatni gościu tutaj. I chyba moja sieć mnie kocha. Jak zwykle, jak szczęście mam takie, jak nagrywam, że normalnie głowa boli. Sorry, okej, to był Rosjanin. I sorry, jeżeli wam to mocno tam ciągnie. Postaram się to jakoś przy renderze przyciszyć. O ile dam radę. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tymczasem te piwnice, Boże, jaki to jest wielki budynek.
O, udało się to zabezpieczyć, tak? A, udało, dobra. Teraz mamy iść do apteki, także nie będzie większych problemów.
Zaatakować ten obszar, Mena!
Więc spróbujmy się przedostać w drugą stronę, od zewnętrznego muru, może trochę wolniej. O, już tutaj widzimy bardzo, bardzo, bardzo dużo komunistów. I pusty magazynek w naszym karabinie, co nie jest dobrym znakiem, wręcz przeciwnie, jest bardzo złym znakiem. Dobra, my się tu schowajmy. Dobra, wszystkie drużyny są wybrane? Wszystkie drużyny ognia są wybrane. Tak więc atakujcie aptekę. Twoja drużyna została uzupełniona. Tutaj chyba za mną walnął czołg. Więc miejmy nadzieję, że coś tam działają chłopaki od tyłu. Dostał jeden. Ale sam nie przeładował, czyli magazynek. Pewnie, no właśnie. New magazynek is full. O, wow, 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 wow. Co nas postrzeliło? Dobra, coś nas rozwaliło. Ewidentnie zadzwoniło i to bardzo głośno od naszych drzwi.
Mamy zabitego!
Chyba czołg. Chyba na pewno czołg. I jak tu nasi ludzie? No czemu, co tu się dzieje?
Oczyścić ten cel!
Tak więc niestety wygląda to niezbyt ciekawie. Okej, ale jakby jakoś tutaj dajemy radę sobie. Jednak ten karabinek jest bardzo celny. Ech, ja chciałem wiedzieć teraz, czy to był czołg, czy co to było? To by się przydała mi taka informacja. Dobra, może zróbmy tak. Drużyna strzelecka, obsługa KM-u. Dobra, wszystkie drużyny za mną. Więc spróbujmy ich tutaj zebrać. Niech oni pobiegną. Oni chyba się w ogóle nie słuchają.
Kontynuujcie!
Oni chyba najlepiej działają, jak biegają na automacie. To jest trochę niepokojące, no ale cóż, co zrobić. Chyba będziemy musieli zrobić tą misję teraz tutaj już sami. O Boże.
Jest przygwożdżony!
Jakie kurcze zebranie normalnie sobie zrobili. Po prostu coś pięknego. Tutaj jeszcze jeden. Wow, no to teraz to jak to ilu ich było. Czy jak widać po prostu boty się czasami blokują. No. Zdechnij, że pan. Chyba dostał.
Dajcie mi jakąś osłonę!
Spróbujmy się przedostać. O, chyba że będziemy teraz pod murami apteki. Także będzie dobrze.
Tutaj mamy Sowieta, który wesoło czeka, aż ktoś wyjdzie mu z tamtej drugiej strony. A my mu po prostu palniemy w łeb. Czerepa. No. Atakujcie aptekę, chłopaki, no proszę was. Jezus Maria, no jest czołg, no ale... No aha, dobra, jak powiedziałem, że jest czołg, to akurat otworzył ogień, spoko. No przydałyby się nasze czołgi, te dwa tutaj co niestety głupio je straciliśmy na początku. Znaczy straciliśmy, Boże, straciłem. Nie, jak ostatni inteligent po prostu dałem je wyciąć. Bo myślałem, że jednak jak wezmę, przyceluję mu, no to <clears throat> zafasoli i będzie po problemie, a to jednak tak ładnie to nie zadziałało. I teraz jak wtedy na złość mieliśmy tylu granadierów, to teraz by się, kurde, przydał nam tutaj taki granadier. I niestety nas ściągnęli i nie zdążyłem wyrzucić nawet granatu. Okej, pozostało nam 8 ludzi. W jednego z nich się właśnie tutaj... No, czyli tak jak myślałem. Ściągnął nas wtedy po prostu... Ściągnął nas wtedy po prostu czołg najpewniej. Dobra, przydałby się jakąś tutaj drużynę.
Ostrzelać ten pojazd!
No, rozwal się ten czołg. O. Ale dostaliśmy teraz solidnie. No, obrzucić go granatami czy cokolwiek. Może, to pomoże. Dobra, no atakujcie aptekę. No dobra, trzeba, nie, no trzeba po prostu spuszować tą aptekę na tyle, ile się da. Weźmy sobie pistolet. Bo tak pistoletem chyba podziałamy tutaj więcej niż karabinkiem. Ilu mamy ludzi? No, uzupełnili nam drużynę. Także też jest nadzieja. Jesteśmy chyba sami w tej aptece póki co, <clears throat> bo nasi ludzie tak się boją czołgu, że pod czołg nie wyjdą. A co za tym idzie? Dostajemy zaraz... O. Dobra. O, i okej, widzicie, pistoletem. <clears throat> O, to jest pan... Nie, kapitan? Gdzie jest drugi, nie wiem. Rusjek. Gdzie jest drugi ruski ja? Herr kapitan, wo bist du? A, my jesteśmy teraz <clears throat> zupełnie tutaj na ich tyłach.
Ostrożnie, Stolztruppen!
Okej, mamy teraz ten fajniejszy karabinek, także postaramy się może tu wyjść. A, spoko, tu już nic nie ma. O Boże, chłopaki, atakujcie ten cel.
Oczyścić ten cel!
No i co, no.
No i co, jak nie rozwalimy tego czołgu, to nie będzie można nic z tą misją zrobić, no bez jaj, no nie mówcie, że tak to jest takie głupie. <clears throat> Ta gra nie może być aż tak ograniczona. No chociaż z drugiej strony, no na logikę, no to czołg byłby normalnie przeszkodą do tego, żeby przejąć teren, ale z drugiej strony, no jakby granaty jakieś były, czy nasze załogi tu powinny coś podziałać z tym. No bo w sumie teren jest oczyszczony, no. Dobra. No i... A.
Potrzebuję ognia artyleryjskiego na te współrzędne!
No właśnie, dobra. Niech artyleria mu zadudni. Zapomniałem, że jestem... O! Ała, żeśmy się... O, spitoliłem się akurat zacząłem Rosjanina, który zdeptał moje ciało. Czyli to jest dowód na to, że tu oni jeszcze są. Tylko po prostu trzeba ich znaleźć. No dobra, to jest drugie, co będzie trzeba zrobić. Ale pierwsze, co zrobimy, to jeszcze przedostaniemy się raz do tego miejsca, w którym byliśmy. Ten czołg jest z tej strony. A jako że jestem dowódcą... Tak. I...
Schnell! Dajcie ostrzał na tę pozycję!
Dobra, i niech artyleria się tym zajmie.
Potrzebny nam ostrzał tej pozycji, natychmiast!
No, come on. Cel artyleryjski wyznaczony.
Tam, po drugiej stronie!
Mam nadzieję... No, mam nadzieję, że tutaj coś podziała.
Wygraliśmy tę bitwę dla niej.
Okej, udało się znaleźć nam tą misję, nie wiem jakim cudem, nie wiem co tutaj dokładnie już mieliśmy robić, ale w tym momencie podziękuję wam za uwagę, także trzymajcie się, do usłyszenia, hej!